Co tam? 3 minuty i w tych naszych rozważaniach 3 minuty i 3 minuty i 3 minuty. W końcu dotarliśmy do piątku, a dzisiaj święty Paweł mówi o zdrowej nauce, żeby być wiernym jej, żeby być wiernym prostocie i przede wszystkim, żeby też dzielić się swoim tym, co posiadamy, tak, z drugim człowiekiem. To takie ciekawe, że czasami właśnie ludzie doszukują się różnych rzeczy, szukają, co jest też dobre przecież jednak, tak, żeby szukać prawdy, szukać Pana Boga, ale właśnie zdrowej nauki. Czasami te nasze dociekania nie są poszukiwaniem zdrowej nauki, ale takim dogryzaniem sobie. Czasami łapiemy się za słówka, doszukujemy się tego czy owego, słowa drugiego, a nie szukamy istoty. To już też nieraz się przekonałem, że można tak jakoś błędnie szukać w drugim tego, co nie powiedział, tego, co nie zrobił. No i rzeczywiście tak naprawdę się w tym możemy bardzo zakręcić. A potrzeba takiej prostoty pójścia za Bogiem. Oczywiście to, co cały czas powtarzam, w prawdzie, bo możemy sobie takie zachętę do pójścia prostą drogą potraktować jako takie, że możemy zrezygnować z pewnych rzeczy, że nie musimy pewnych rzeczy robić, a że przecież wystarczy kochać Pana Jezusa i o to chodzi. Nie, to jest też błędna droga. Mamy szukać zdrowej nauki, rzeczywiście autentycznego dawania siebie, tak jak też zrobiły niewiasty, te, które dzisiaj... To jest taka krótka, ciekawa, fajna Ewangelia o kobietach, które szły za Jezusem. Jezus miał też uczennice i one też służyły Jezusowi. Właśnie całym swoim sercem oddały swoje imienie drugiemu człowiekowi, biednym, ubogim. Poszły za Jezusem, bo doświadczyły Jego mocy. I to jest też taka wskazówka dla nas, żeby autentycznie iść za Nim po to, żeby też być po prostu przy Panu Bogu. To jest takie, nie zawsze musimy oczywiście oddawać, nie każdy jest powołany do tego, żeby być, nie wiem, jakimś takim żebrakiem, czy pójść do zakonu, czy oddać właśnie wszystkie rzeczy, ale żeby całym sercem rzeczywiście być przy Jezusie. One idą za Nim, idą z Nim. To jest, jeżeli rzeczywiście szukamy autentycznego bycia z Nim w takiej prostocie, wtedy pozbywamy się tego ciężaru. Największym ciężarem, takim bogactwem, który jest, to jest nasze mędrkowanie, nasze czasami rozbijanie włosów na czworo, czasami mnożenie pewnych rzeczy bez potrzeby, jakiejś takiej naszej pobożności, naszego podejścia do świata, że tworzymy z tego jakieś takie nie wiadomo co.
A tu tak naprawdę chodzi o taką autentyczną wierność Bogu, autentyczną. Jak to będzie rzeczywiście tak głęboko w nas, to będziemy uczniami Pana Jezusa. Niech to rzeczywiście w nas jakoś tam rezonuje. Poczytajcie pierwsze czytanie, bo tam jest dużo wyliczonych rzeczy. I to są takie fajne czytania, gdzie jest dużo praktycznych wskazówek. Warto to czytanie jeszcze tak zgłębić. A ja też tylko chciałem powiedzieć, że jak już zapowiadałem kiedyś, że nagram odcinek odnośnie Komunii Świętej na rękę, pewnego sprostowania, to jest to już obecne na kanale w filmie z wczoraj, na filmie, audycji bardziej, z wczoraj, 7 wspaniałych odnośnie obecności Chrystusa w Eucharystii. Tam w tym nagraniu właśnie to mówię. No, tak jakoś wyszło, że w sumie stwierdziłem, że to jest najlepsze miejsce. Mówię to z bólem, ale też no, posłuchajcie to sami zobaczycie. Mam nadzieję, że ten odcinek się w ogóle wam spodoba, bo jest super treść tego w katechizmie, co żeśmy razem czytali, więc bardzo warto posłuchać obecności Chrystusa, jak to jest, że Chrystus jest obecny w Najświętszym Sakramencie i w ogóle tej obecności. Bardzo ciekawy odcinek, więc do tego też zachęcam, żeby poczytać, posłuchać, poczytać też warto katechizm. Trzymajcie się, dobrego dnia wam życzę, niech wam Pan Bóg błogosławi. Jeszcze raz pod ścianę pozdrawiam. Może już niedługo tło się zmieni, zobaczymy. Już niedługo się będzie zmieniać i już niedługo będzie niespodzianka, mała, mała zapowiedź tego, co nas czeka w październiku. Ale na razie nie zdradzam, muszę to najpierw nagrać. Krótkie, proste, ale niech to będzie już taka zachęcajka. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Miejcie najlepszy dzień, koniecznie. Tak ma być. Trzymajcie się z Bogiem i pa.